Jako że wspólnie z portalem e-Poznań właśnie tworzymy dla Was artykuł o trendach w dekoracji okien, wpadliśmy na pomysł, że pokażemy Wam żywy przykład ze Środy Wielkopolskiej. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym domu, na którego oknach już w zeszłym roku zawisły nasze dekoracje. Jest to bardzo ciekawa propozycja dla osób dekorujących okna w stylu nowoczesnym. Myślę, że bardzo Wam się spodoba. Zasłony, zarówno w salonie, jak i w sypialni, zostały uszyte z tkaniny welurowej w kolorze beżowym. W sypialni jednak zostały uszyte podwójnie, dzięki czemu uzyskaliśmy praktycznie całkowite zaciemnienie. Całość została uszyta na systemie Flex, który przytwierdza zasłony do karniszy elektrycznych, a karnisze są tutaj wisienką na torcie. Umożliwiają one zaplanowanie odsłaniania zasłon bądź zasłaniania o dowolnej godzinie. Mamy jeszcze jedną opcję, która wygląda następująco.